Był słoneczny, upalny dzień. Szliśmy czwórkami pod eskortą es es-manów w kierunku torów. Tarnowianie mieli zakaz wychodzenia z domów. Nie wiedzieliśmy, dokąd jedziemy. Tak niegdyś dzień wyjazdu z Tarnowa do K L Auschwitz wspominał Eugeniusz Niedojadło. W dzisiejszym odcinku programu Czy wiesz, że przybliżymy historię pierwszego transportu do K L Auschwitz.
Znajdujemy się w miejscu niezwykłym, historycznym, który właśnie mówi o tej historii, ponieważ z tego miejsca, na którym stoimy, którym teraz jest pomnik pierwszego transportu za nami, wyruszył ten transport pierwszy. siedemset dwudziestu ośmiu więźniów z tarnowskiego więzienia wyruszyło rankiem czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku do tego obozu. Tu zaczął się w tym miejscu ten największy, najtragiczniejszy <clears throat> obóz koncentracyjny i potem zagłady w historii świata. I to, co się potem działo w tym obozie, zaczęło się tu, u nas w Tarnowie, w tym miejscu. Niemcy prawdopodobnie wpro-, przyprowadzili tutaj do tej łaźni więźniów trzynastego czerwca. Prawdopodobnie dlatego, że wieźli ich jako jedynych pociągiem osobowym i wykąpali ich. Oni przespali tu noc na posadzce leżąc i rankiem czternastego wyprowadzono ich z tego miejsca ulicą Wałową, Krakowską, na rampę wojskową. Byli to sami Polacy. Co prawda było tu ośmiu Polaków narodowości żydowskiej, ale oni nie poszli wtedy w tym transporcie jako Żydzi, tylko jako ludzie, którzy się już też zaangażowali w jakąś działalność przeciw Niemcom, albo byli znanymi ludźmi oddziaływujący na młodzież. Jak takim na przykład był profesor geografii doktor Simche.
który też poszedł w tym transporcie i zginął jako jeden z pierwszych, no ponieważ, jak Państwo wiedzą, Frisch zapowiedział, że Żydzi mają szansę przeżyć w tym obozie dwa tygodnie, a oni najpierwszy zginął dwa miesiące po. Tak ta nacja była znakomitą na przykład częścią miasta Tarnowa. Ona wniosła ogromny wkład w ten rozwój. I tak było na całym świecie. To był mądry naród. Oni tu wybudowali najpiękniejsze domy w tym mieście na przykład. Oni mieli największe fabryki i zatrudniali naszych mieszkańców. Jesteśmy też w miejscu, gdzie było centrum getta tarnowskiego. I w tym getcie zgromadzono <clears throat> ponad czterdzieści tysięcy Żydów. I ostatni transport trzeciego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wysłano do Auschwitz. Około piętnastu tysięcy tarnowian, można powiedzieć, znalazło się w tym obozie. O czym mało kto w Tarnowie też pamięta i wie. Stąd wyszło <clears throat> ponad pięćdziesiąt transportów do Auschwitz i ponad siedem tysięcy więźniów. I jeszcze ciekawą historią jest, że pierwszy transport kobiecy wyszedł też z Tarnowa. Także warto pamiętać o tym, że to nie tylko historia pierwszego transportu, ale Tarnów z tym obozem jest związany tragiczną, takimi więzami tragicznymi, bardzo mocnymi, bo często są takie pytania, dlaczego tak dużo przeżyło z tego pierwszego transportu, bo około jedna trzecia przeżyło. Oni byli pierwsi, oni pierwsi się nauczyli, że to nie jest zabawa, że to nie jest sanatorium ani coś wypoczynkowy jakiś obóz, tylko że to jest obóz śmierci i że trzeba zrobić wszystko, żeby przeżyć. A w związku z tym, że byli młodymi chłopcami, mądrymi, wielu studentów, wielu maturzystów, yy, mądrych chłopaków, sprytnych, sprawnych jeszcze wtedy, no to kombinowali w przeróżne sposoby. Jak oni opowiadali ci, co właśnie przeżyli, co oni wyprawiali tam, żeby przeżyć. Kazek Zając na przykład, on był złotą rączką, był fantastycznym ślusarzem, tokarzem. I on, jak ci Niemcy przychodzili do niego, ukradli tych trochę tego złota, no to on im robił, wytoczył im obrączki, pierścionki i tak dalej, no ale za to mieli taką wiadro i jak on sobie przyszedł, żeby to zrobić, to oni mu to wiadro pokazywali, on już wiedział i przywoził, przynosił zupy, jak to odbierał. I cały, cały warsztat jadł drugie danie. A poza tym wymyślili sobie taką jedną rzecz ważną, Przeżyć jeden dzień, ten dzień, dzisiaj, przeżyć. On się budził rano i mówił sobie, muszę przeżyć ten dzień. I robił wszystko, żeby ten dzień przeżyć. Zasypiał, rano się budził, muszę przeżyć ten dzień. I przeżył. I co najważniejsze, ci chłopcy, którzy się nauczyli, że trzeba tak żyć, uczyli tego innych. Uczyli tego innych. Dlatego oni byli taką elitą obozową. Potem po wyzwoleniu, to ci z pierwszego transportu to byli właśnie kimś. To byli ludzie, którzy uratowali wiele innych ludzi, zwłaszcza swoich przyjaciół, znajomych. Tarnowianie ratowali Tarnowiaków, Brzeszczanie Brzech, Bochniacy Bochniaków. Ale niestety potem było coraz gorzej, bo y, oni mieli te numery trzycyfrowe. No i ci najgorsi esesmani i kapo, to jak zobaczył taki numer, to co, ty jeszcze żyjesz? No i wtedy oni wymyślili bardzo fajną rzecz. Wyjechanie do innego obozu. Koledzy byli na bramie, znaczy ci pisarze, i oni się dowiadywali, że jedzie do Buchenwaldu, że jedzie do Gross-Rosen, że jedzie do Neuengamme. Wpisz mnie na listę. I wpisywał ich. I oni znikali temu, który już miał ochotę na nich, bo za, za długo żyje, prawda, numer trzycyfrowy. I znikali, dostawali w obozie drugim inny numer. Byli zupełnie nowym więźniem i w ten sposób się ratowali. Większość z tych z pierwszego transportu właśnie była w innych obozach. Opowiadał mi ciekawą historię, miał <clears throat> niedojadło, który mieszkał tu niedaleko. Też zobaczył, że go tam zaczyna pobijać jeden z tych kapo i otwierano nowy oddział aż w Brnie, ten taki podobóz, i on się tam zgłosił do tego transportu. No i uciekł. I tam był tam przez rok prawie. Jak wrócił, to już tego kapo nie było. No i uratował życie. Bardzo niezwykłe historie oni opowiadali, mieli. A i właśnie dzięki tym, temu sprytowi, takiemu mądremu podejściu uratowali właśnie życie. Są, były takie i, i tragiczne, i takie niezwykłe przeżycia różne. Włodek Białota. On przeżył straszną tragedię, ponieważ był z bratem w obozie. I ten brat zmarł mu Koło niego stali. On padł na takim stójce tak zwanej i on nie mógł się ruszyć, nie mógł nic zrobić, bo co drnął, to dostawał pałą. I, <clears throat> i ten umierał mu brat koło jego nóg. Nie mógł nic zrobić. Niemcy byli tak wredni, paskudni, że na przykład jak kogoś wieszali, to zaraz wszyscy musieli na to patrzeć, prawda? No i tam wystarczyło przejść źle, popatrzeć źle, już się dostawało. Wystarczyło się nie stanąć na baczność, też się dostawało lanie. No, ale najgorszy był głód. To była straszna rzecz. To głód, głód i ciężka praca mogła wykończyć każdego, nawet najsilniejszego człowieka. Także to była tragiczna historia, z czego ludzie sobie nie, da, nie zdają sprawy, jak prostymi środkami można zgładzić tyle ludzi. W tym obozie zginęło, różne były liczby. Na początku mówiliśmy po wojnie o czterech milionach, potem różnym grup, grupom na, na zachodzie zależało na obniżaniu tej, tej liczby i faktycznie no, doszliśmy do półtora miliona. Jako Towarzystwo Pamięci o K L Auschwitz oddział w Tarnowie zrobiliśmy wszystko, żeby zachować tą pamięć. Na przestrzeni lat odbyło się tutaj wielu, wiele, wiele zdarzeń, które tą historię upamiętnia. Szczególnie wtedy, kiedy żyli jeszcze więźniowie pierwszego transportu i tutaj przyjeżdżali, to spotykaliśmy się co roku. No niestety żaden z tych więźniów już nie żyje. Ostatni zmarł w ubiegłym roku. Kazimierz Albin, który jeszcze uczestniczył w uroczystości upamiętnienia tego wydarzenia w siedemdziesiątą piątą rocznicę. A szczególnie chodziło nam o to, żeby wyprostować wszystkie nieprawdziwe związane z tą historią sprawy. I zaczęliśmy od tego pomnika, od tego miejsca. Pierwszą rzeczą, którą zrobiliśmy jako towarzystwo, to zmieniliśmy, bardzo trudno nam było to, nawiasem mówiąc, sześć lat trwało, nazwę tego placu. On nosił nazwę więźniów Oświęcimia. Teraz nosi nazwę więźniów K L Auschwitz. To jest pra-, zgodne z prawdą. Znikło słowo Oświęcim. Przedtem było, że Tarnów czternastego czerwca i szli więźniowie i do Oświęcimia. Oświęcim. Na tym fryzie metalowym szły kobiety i dzieci i mężczyźni, co było nieprawdą, ponieważ z tego miejsca wyszło siedemset dwudziestu ośmiu mężczyzn. Więc musieliśmy wyciąć kobiety i dzieci z tego fryzu, ale najważniejszą rzeczą, jaką zrobiliśmy, to zmieniliśmy napis i układ tej, tego postumentu. I myśmy teraz wymyślili jeszcze jedną rzecz, którą chcemy zrobić, a mianowicie chodzimy marszami pamięci. Ja zorientowałem się w pewnym momencie, że tam na tej rampie jest niedobrze. I w związku z tym, że chcemy organizować te marsze, wymyśliliśmy, że warto to upamiętnić, to miejsce, żeby do czegoś iść. No i prowadzimy rozmowy z koleją. Kolej jest chętna to zrobić. Już jesteśmy dość tak umówieni, dość, dość zaawansowana jest ta historia, że powstanie tam taki pomnik, że z tego miejsca wywieziono ich. Ja mam projekt taki, żeby zrobić to w kształcie trójkąta czarnego i y, z literą P. Literą P w środku. I krótki napis, króciutki, że z tego, tej rampy wywieziono pierwszy transport wtedy, a wtedy. Bo trzeba o tym pamiętać. Musi się o tym pamiętać, bo jak nie będziemy pamiętać, to to się powtórzy.
A czy tarnowianie pamiętają, skąd wyjechał pierwszy transport do K L Auschwitz?
Pierwszy transport? No jesteśmy w Tarnowie, to strzelę, że z Tarnowa.
Tak, podobno właśnie z Tarnowa.
Tam z placu.
Z Tarnowa.
Naturalnie, z Tarnowa.
Z Tarnowa.
Z Tarnowa.
Z Tarnowa, tutaj.
A pamięta pani datę?
Wie pani, że nie wiem, o styczniu na pewno, tak? Któregoś stycznia.
E, daty nie pamiętam niestety.
Jak przypuszczam, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok.
Yy, dziewiąty wrzesień? Nie wiem, może się tu mylę. Albo siedemnasty?
Powiem pani tak, że daty troszkę nie kojarzę, ale rok na pewno był czterdziesty.
Świadków tego wydarzenia praktycznie nie ma już z nami. Ważne, aby pamięć o nich trwała w nas i była przekazywana z pokolenia na pokolenie.